By ocalić świat od dewastacji. By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji. Kochani, tak rozpoczynał zawsze zespół R, a ja w taki sposób rozpoczynam prezentację tego setu na moim kanale. Zaczynamy!
I tak dorwiemy Pikachu.
Kochani, dzisiaj pokażę Wam kolejną część mojej kolekcji. Jak już dobrze wiecie, większość kart w mojej kolekcji to karty japońskie, aczkolwiek jeżeli chodzi o ten set, to przedstawicieli kart angielskich jest znacznie więcej niż w poprzednich setach. Teraz przejdziemy do prezentacji. Zanim jednak zacznę pokazywać Wam kolejne karty, yy, przypomnę, że w angielskim dodatku było osiemdziesiąt trzy karty, a w japońskiej wersji sześćdziesiąt pięć. Jeżeli chodzi o datę wydania, to tutaj też jest różnica. Karty angielskie zostały wydane w kwietniu dwutysięcznego roku, a japońskie w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Także prawie trzy lata różnicy. Wszystkie karty w tym secie to karty, to Pokemony z pierwszej generacji. Oprócz tego też nazwa tego setu się różni, bo w wersji angielskiej to był Team Rocket, a w wersji japońskiej Rocket Gang. Ok, zaczynamy. Przed sobą mamy pierwsze Pokemony. Ja nie będę się skupiał na wszystkich kartach, bo możecie sobie sprawdzić przecież listę kart w zestawie, jakie były. Tak tylko będę się zatrzymywał przy takich moim zdaniem ciekawszych kartach. Zanim jeszcze przejdziemy, to znakiem tego setu była R K. Zobaczcie, tutaj macie R-kę w wersji japońskiej, a tutaj jest w wersji angielskiej. Ta w angielskiej jest trochę bardziej widoczna. Tutaj jest Ekans, jest Zubat. Zubat, tutaj się zatrzymam, bardzo mi się podoba ten art przez ten księżyc, te drzewa i te chmury. Warto też zwrócić uwagę, że twórcą, twórcą tej karty jest, tu wam przybliżę, Mitsuhiro Arita. To jest chyba ten sam grafik, który stworzył wiele kart w Basecie. A z tego co pamiętam, to wydaje mi się, że też zrobił Charizard, ale nie chcę przesądzać. Kolejne Pokemony. Tutaj wam się pokażę Grimer. I jeżeli chodzi o Grimera, to też się zatrzymam, bo bardzo mnie bawi ten art z tą studzienką. Także nie wiem, czy wam się też podoba, ale no, fajna karta. Koffing jest kolejny. Później mamy Dark Glooma w wersji japońskiej i angielskiej. To jest chyba ostatni Pokémon w języku japońskim, którego zdobyłem. Set japoński, tylko dodam, jest cały kompletny. Oczywiście, jak to wcześniej bywało w moich setach, z angielskimi no są braki, ale ja nie skupiam się na angielskich. Są to są. Nie mam zamiaru też się ich pozbywać. Urozmaicają moją kolekcję japońskich kart. Dark Muk.
W First Edition, wersja angielska, tu macie japońską. Jeżeli, jeżeli chodzi o Golbata, to Dark Golbat w, mam go w wersji japońskiej w holo. Wszystkie karty holo i takie cenniejsze Wam pokażę na końcu. Najpierw tylko uncommony i commony. Ponyta, First Edition, Rapidash. Jeżeli chodzi o Charmeleona i Charmandera, to obie te karty mam ocenione w P S A. Też Wam na końcu odcinka pokażę zdjęcia. Co ciekawe, jeżeli chodzi o Charmandera, to e, oceniający tą kartę w P S A popełnił błąd przy opisie karty. To też Wam zademonstruję, że też coś takiego się zdarza, więc warto poczekać na koniec odcinka. Kolejne Pokemony. Mój jeden z, jeden z moich ulubionych mm, Pokemonów Psyduck. Jego udało mi się zdobyć w wersji First Edition. Zobaczcie. Mhm. Jedziemy dalej. Magikarp. Też jeden z moich ulubionych Pokemonów. Lubię te, tego Pokemona, też jest śmieszny. Wartortle. Tu jest tylko wersja japońska, nie posiadam angielskiej. Jeżeli chodzi o y, Goldaka, to mam go w wersji japońskiej. Też go Wam później pokażę. W, przepraszam, w wersji angielskiej też Wam go pokażę, bodajże w pierwszej edycji nawet udało mi się go zdobyć. Vaporeon w dwóch językach. Tu mamy trochę Pokemonów elektrycznych. Zwróćcie uwagę. Mhm, tutaj mamy Magnetona. Jego też posiadam w wersji japońskiej, on był w holo. I chyba moja grupa, najbardziej mm, taka ulubiona grupa Pokemonów, czyli Pokemony psychiczne. Moja ulubiona trenerka to Sabrina, więc to by się wszystko tutaj zgadzało. Ten Dark Slowbro w wersji japońskiej on posiadał holo i też wam go mm, pokażę, bo no, majstersztyk. Bardzo mi się podoba to, to, ten art, który oni stworzyli w Japonii. Tutaj mamy kolejne Pokemony. Machop jest tylko w wersji japońskiej, nie posiadam, nie posiadam angielskiej. Tu wam wyciągnę tą kartę, żeby wam pokazać bliżej. Bardzo fajny art Dark Primeape'a. Polecam, bardzo mi się podoba. Od razu zwróciłem na nią uwagę, gdy kompletowałem ten set, więc no, wiecie co, nie musicie od razu zbierać całego setu. Możecie sobie wybrać najładniejsze karty według was i po prostu dodać je do kolekcji. Machamp będzie w wersji holo, w wersji japońskiej, więc nie martwcie się, że go tu na razie nie ma. Rattata też się udało zdobyć w First Edition. Mhm. Raticate, mam też go w wersji, Japo- w wersji angielskiej, to wam zaraz pokażę.
Persian, jak to zwykle bywa, Eevee, jeden z najbardziej ulubionych Pokemonów wśród kolekcjonerów, teraz też na czasie. Śmieszny art Porygona w tym pudełku. A to zawsze mówię, że siedzi w pudełku, w pudełku na buty i odpoczywa. I zobaczcie, tu już przechodzimy do kart trenerów. Jest ich dosyć sporo. Zobaczcie, ile ich tu jest. Tu nawet się pojawił Snorlax, ale to nie pierwszy raz, kiedy się pojawia Snorlax, bo tą kartę też lubię. Tu wam ją pokażę. Bo tu mamy kilka Pokemonów na niej. Tych, których też wcześniej nie było w kartach pojedynczych, nie? Tu mamy już zdjęcie grupowe tak zwane. I też zwracam uwagę na tą kartę, bo pojawia się w niej też Gengar, którego wcześniej nie widzieliście w tym secie. Jest Gengar. Mhm. Jeżeli chodzi o karty energii, to też się pojawiły. Oprócz tych energii, których tutaj, które tu widzicie, były też wersje holo, które też Wam zaraz pokażę. I zobaczcie, tutaj są powtórki, których, które kompletowałem później i po prostu dodałem je po jakimś czasie i już nie chciałem zmieniać kolejności, więc tyle kart mi się udało zebrać z tego setu. Tego trochę się przez lata nazbierało, ale kochani, teraz przechodzimy do najważniejszych kart w tym secie, czyli do tych wszystkich holówek. Zobaczcie, ile tego jest. Krótka przerwa w prezentacji na ogłoszenia. Przypominam Wam, że współpracuję ze sklepem Old School Card Games, gdzie możecie zaopatrzyć się w najnowsze karty japońskie, od pewnego czasu też w karty angielskie oraz w karty One Piece. Kochani, z takich ogłoszeń jeszcze to pamiętajcie, że macie kod rabatowy na N P J pięć. Macie pięć procent zniżki na wszystkie produkty w tym sklepie. Oprócz tego e, chciałbym Wam powiedzieć, że booster breaki, o których wspominałem jakiś czas temu, będziemy musieli niestety trochę przesunąć. E, spowodowane jest to sytuacją na rynku kart japońskich i booster boxów japońskich, które strasznie poszybowały do góry. No i czekamy, może trochę te ceny pójdą w dół, więc moglibyśmy wtedy zacząć, bo ceny booster boxów, które sięgają już prawie sześćset złotych za, za sztukę, w porównaniu gdzie kilka miesięcy temu były po dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych, no to to już jest trochę, jak dla mnie, też przesada. Więc zobaczymy, jak rynek zareaguje, czy będzie nadal wzięcie na te boksy w tych cenach. Jeżeli nie, to myślę, że ceny spadną i wtedy ruszymy z kopyta, tak jak już wspominałem. Z racji tego, że tysiąc subskrypcji już praktycznie mamy na kanale, zorganizujemy jakiś fajny konkurs dla Was. Obserwujcie kanał, bo w najbliższej przyszłości będzie ogłoszenie konkursu, także już teraz Was zapraszam. Ja już nie przedłużam i wracamy do prezentacji. Pierwszą kartą holo jest taka karta. I tutaj Tutaj nie ma dużo tego holo, bo jest tylko tutaj między tym, tą literką R i tutaj. Także nie ma tego dużo, ale jest to karta holo. Jest jeden z moich ulubionych Pokemonów, czyli Dragonite. Dragonite w holówce oczywiście. Mam go też w P S A, to wam go pokażę. Chyba ósemkę dostał. Raticate w wersji angielskiej First Edition. Dugtrio, pierwsza edycja, e, angielska, ale mam też japońską i tutaj zobaczcie, stan agonalny. Też i takie karty posiadam w swojej kolekcji. Jeszcze przód jak cię mogę, jeszcze nie ma tragedii, ale zobaczcie na tył. Tu jest tragedia. Ale wiecie, karta prawie trzydziestoletnia zasługuje na to, żeby zostać w kolekcji. Machoke, angielska wersja, pierwsza edycja. On nie miał holo. Tu mam, e, Machampa i on miał holo w wersji japońskiej, widzicie? O, teraz widać, jak się błyszczy. Te karty są w stanie takim, no, dobry, dobry plus. Nie wszystkie oczywiście, mam też karty w dobrym, w prawie idealnym stanie. Tutaj też jest Hypno. On był w holo w wersji japońskiej, a tutaj macie pierwszą edycję angielską bez holo. I Pokémon, o którym już wspominałem, zobaczcie, ten od tego człowieczka mi tutaj chodziło. Fajnie, on się fajnie mieni w tym. On taki jest trochę ukryty na pierwszy rzut oka. O. I tu się pojawia. Fajna karta. No i Slowpoke też jest. Slowbro jest też jednym z moich ulubionych <laughs> Pokemonów. Śmieszny. Także yy, fajnie to wygląda. Kadabra. On jest w wersji holo. W wersji japońskiej. Tu macie kolejne karty. Tu wam pokażę jeszcze Gyaradosa. Tych mi się udało zbierać aż cztery. O, nie wiem, czy było widać, przepraszam. Tu mi się udało zbierać cztery sztuki. Także bogata kolekcja. Dwa Blastoise'y plus trzeci jest oceniony w P S A. Holóweczka. Mhm, fajnie to wygląda. Golduck. Wiecie co, ja też przypominam trochę ten set, bo nie wiem, czy wiecie, ale w tym roku, czyli dwa dwadzieścia pięć, ma pojawić się, yy, set nawiązujący do, do tego setu, więc nie wiem, czy to będzie jeden do jeden, czy po prostu będzie tylko nawiązywał do zespołu R. Zobaczymy, musimy, musimy trochę się uzbroić w cierpliwość. Charizard. Mam wersję japońską i wersję angielską ocenioną. Ten był taki najbardziej zajechany, więc nie było, nie było sensu go wysyłać. No ja myślę, że on tutaj dostanie, nie wiem, jakiś, jakąś jedyneczkę, dwójeczkę. Gdyby dostał jedyneczkę, to nawet lepiej. Są kolekcjonerzy, którzy zbierają tylko jedynki.
Tu mamy Weezinga. Zespół R, to wiadomo, że ten Pokémon musiał się znaleźć w tym secie. Nie mogło być inaczej. Też trochę w gorszym stanie karta. Kolejne, kolejne arty. Tu wam tylko takie pokażę. Tu widzicie, za Golbata dałem piątaka. Yy, mowa o euro oczywiście. Czyli niedrogo, w miarę dobra cena. Arbok i wspominana już karta energii. Teraz wam jeszcze na koniec wyświetlę zdjęcia tych kart, które wam, o których wam mówiłem, które mam ocenione w P S A. I chciałem wam właśnie zwrócić uwagę na Charmandera, który ma niedokładny opis karty, bo ponieważ, no, ponieważ jest first edition, a zapomnieli dodać tą adnotację w ocenie. Kochani, ja wam dziękuję bardzo za dzisiaj. To była krótka prezentacja setu zespołu R, ponieważ zbliża się w dwa tysiące dwudziestym piątym kolejny taki set, więc warto było sobie go przypomnieć. Wbijamy tysiąc subskrypcji, nie wiem czy, bo na chwilę, kiedy nagrywam ten odcinek, jeszcze nam brakuje dwóch subów. Mam nadzieję, że się teraz już udało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby śledzić kanał, bo szykujemy fajne konkursy z tej okazji. Dziękuję jeszcze raz za dziś i życzę Wam wszystkim miłego weekendu. Do zobaczenia.